Witajcie wszyscy. Dzisiaj zgromadziliśmy się w klasie drugiej C, która jest redaktorem gazetki Kropka. I oni dzisiaj będą losować szczęśliwych zwycięzców. No to słuchajcie, zaczynamy. Pierwszy los Oliwier.
Oliwier.
Oliwier, zamieszaj tam dokładnie.
Ja nie wiem.
Kto tam jest?
Aniela Cebula.
Aniela Cybula, klasa
Zarówka.
Zerówka. Zerówka, grupa pierwsza. Uwaga, drugi los losuje Igor. Igor losuje drugi los. Igor, kogo tam mamy?
Maciej Burczak, druga B.
Jeszcze raz.
Maciej Burczak, druga B.
Maciej Bulczak, klasa druga B. Gratulujemy. Uwaga. Trzeci los.
Oliwier. Oliwia. Nie ma.
Uwaga, trzeci los. Ola Matyka losuje. Olcia nam losuje. Kogo Olcia wylosuje?
Dominik. Nie da się rozczytać?
Pokaż.
Dominik nie da się rozczytać jakiej
Dominik Hinc, klasa.
Druga B.
Klasa druga B. Gratulujemy.
Ale on jest
Czwarty, czwarty los.
Marcel.
Marcel losuje. Marcel, kogo ty wylosujesz? Tam głęboko, głęboko.
Bartek Dawidowski, trzecia C.
Trzecia C. Gratulujemy Bartkowi. I uwaga, ostatni los, ostatni los.
Aniela.
Aniela. Aniela losuje. Aniela głęboko, głęboko, głęboko tam. I kogo ty wylosowałaś?
Nie rozczytać.
Pomóżcie dziewczyny.
Nie mam
Kto?
Milena Sycha.
Która klasa? K- grupa zero. Druga, Milena Sycha. Słuchajcie, wszystkim gratulujemy. I co życzycie wszystkim?
Dużo szczęścia.
No ale głośno! Wesołych świąt!